Dzień dobry, uczestniczyłem w wielu motoryzacyjnych wydarzeniach, ale są takie, które cieszą mnie szczególnie, jeśli mogę na nie przyjechać, pooglądać. Do takich właśnie należy rajd Koguta. Skąd nazwa tego? Przed chwilą się zastanawialiśmy, bo chyba nikt nie wie.
W ogóle nie miałem szansy, bo jakby przed nagraniem powiedziałem, że nie wiem, bo nie pamiętamy. Tomek Wena, który jest jakby i, e, twórcą tego rajdu, zdradzał nam wiele razy, ale jakby umknęło to naszej pamięci. Natomiast ciekawa rzecz, która jest w tym rajdzie, to jest przede wszystkim nie tylko rajd, ale to jest impreza charytatywna, więc jest cel. Jest to według mnie rajd serc, nie tylko klasyków, dlatego że to są bardzo specyficzni ludzie. Jeżeli pan się obrócił w tym towarzystwie, to nie ma osób smutnych, nie ma osób zdenerwowanych, wszyscy są uśmiechnięci, wszyscy są zadowoleni, bo po pierwsze robią coś wspaniałego, po drugie to środowisko ludzi, którzy mają czas, na, żeby zrobić coś dla siebie, zbudować klasyka, wyremontować go, znaleźć czas, żeby przyjechać na taką imprezę, zjeść kiełbaskę, przybić z kimś, jak to się mówi, przysłowiową piątkę, to są zazwyczaj fajni ludzie. Dlatego tak dobrze na tym rajdzie spędza się czas.
Proszę powiedzieć, jak to się zaczęło, jaka jest trasa?
Generalnie to się zaczyna w Oławie, tam jest start, to jest przed firmą Tomka, czyli te obecnie też przed Muzeum Wena, czyli organizatora tego rajdu, który jakby swoje całe serce oddał pomocy. On pomagał dzieciom w różnych, w różnych trudnych sytuacjach, jego fundacja, i w pewnym momencie postanowił, ponieważ kocha klasyki, ma muzeum klasyczne, żeby stworzyć rajd, który był małym rajdem początkowo dla pewnej grupy ludzi, żeby sprawić im przyjemność w formie podziękowania. Ta impreza była tak wspaniała, że na każdej scenie, kiedy staliśmy, mówiliśmy tak: słuchajcie, nikomu nigdy w życiu nie mówcie o tym rajdzie, bo po prostu już nie będzie miejsc. I w tym roku ten rajd jest kolejny raz razy dwa, czyli w zeszłym roku tysiąc z hakiem, teraz mamy dwa i pół tysiąca załóg. Naprawdę to jest bardzo ciężkie przedsięwzięcie. Cudowna realizacja punktów takich jak właśnie Muzeum Tamte Czasy, w którym pan teraz jest, czyli ludzi, którzy to kochają, którzy to z własnego serca robią, inwestują własny czas i pieniądze, żeby przyjąć gości. Bo wczoraj poszło czterysta kiełbasek, które tutaj muzeum zasponsorowało, żeby każdy mógł z podróży przyjechać, zjeść. Więc jakby serca, radość, uśmiech. Co tu więcej powiedzieć o tej imprezie?
Wyjeżdżacie z Oławy, odwiedzacie po drodze Zgierz, Łódź, tutaj te okolice i co dalej? Gdzie jest meta?
No, przede wszystkim Mrągowo, tam jest dwa dni, więc mamy oczywiście scenę, mamy tą przyjemność, że, bo chodzi też o to, że my się spotykamy na drodze, cała Polska jest pełna kogutków, tak? Czyli nie ma parkingu, gdzie pan się zatrzymał, nie spotkał koguta, nie ma stacji benzynowej. Ale chodzi o to, żeby się wszyscy w końcu spotkali razem, więc jest scena w Mrągowie, tam mamy dwudniową metę. Dlaczego dwudniowa meta? Bo jadą traktory, bo jadą motorowery, bo ktoś się odważył przejechać rowerem ileś, więc trzeba wziąć pod uwagę, że zjazd z tak długiej trasy z całej Polski będzie trwał, a każdy chce mieć tą przyjemność, ten cel z tymi pieczątkami, które zdobywamy po drodze, dojechać, mieć tą sekundę radości, nagrać na telefonie.
Mówił pan, że to impreza charytatywna. To na czym polega ta charytatywność rajdu Koguta?
No przede wszystkim to, co wpis- jako wpisowe wpłacamy, jest wszystko przekazane na fundację. E, także wszystkie te pieniądze idą na leczenie dzieci. Jest lista dzieci, która została wybrana, zaakceptowana e, przez fundację, e, się pomaga i e, przy pomocy tej fundacji pieniądze są przekazywane dla dzieci konkretnych, czyli po imieniu, po nazwisku. Jest to też jakby taka pomoc, która bardziej nas interesuje, bo wie pan, że na przykład ja pomagam panu, pan mi, czyli taka dedykowana do konkretnych osób. E, Jest bardzo dużo potrzebujących, tym lepiej, że ty, nas tutaj jest tyle i oprócz tego wpisowego, jakby wszyscy mamy w kieszeniach różne pieniążki, żeby gdzie tylko można, to jak wchodzą do Rafałka do muzeum, przysłowiowy bilet jest dwadzieścia złotych, który idzie do puszki charytatywnej, ale tam dwudziestki pan nie znajdzie, tam są setki, dwusetki, pięćdziesiątki euro. To są po prostu serca. No, w dzisiejszych czasach to jest coś pięknego.
Na moment zatrzymajmy się przy samochodach, które tutaj są między nami i część jest już na trasie. Co to za auta? Czy wspomniał pan, że kryterium jest praktycznie dowolne, bo, bo każdy...
No, kryter- kryterium, przepraszam, wchodzę w słowo, jest dosyć ściśle opisane, bo auto klasyczne jest zdefiniowane przez przepisy, jeżeli chodzi o, o youngtimera czy oldtimera. Natomiast przekrój jest przeolbrzymi. Zaczyna się od, od motorynek, poprzez weloreksy trzykołowe czeskie, ale jadą e, wozy strażackie, jadą autobusy, w których są ustawione stoły, e, przy których sobie siedzą biesiadnicy całą trasę i piją orężadę. E, więc jakby tutaj jest wszystko, co tylko się porusza w Polsce i z całej Polski są te auta, czyli wszyscy najpierw musieli do Oławy, z nadmorza, ze Szczecina, z gór, z Krakowa przyjechać do Oławy, żeby wystartować ten rajd, więc on dla wielu osób jest dużo dłuższy niż tylko ta trasa.
Wiemy już wszystko na temat rajdu Koguta, ale mało wiemy na temat przystanku, który jest tutaj w Zgierzu, Muzeum Tamte Lata. Zbiór samochodów, jak to się zaczęło?
Moi drodzy, zaczęło się to około trzydziestu lat wstecz. Tak naprawdę zdałem prawo jazdy, kupiłem i mój pierwszy samochód był Trabant, którego sam zrobiłem, odrestaurowałem i tak dalej. Później były następne auta, które również były tak zwanymi youngtimer, youngtimerami, oldtimerami i od tego momentu zaczęło się moje życie, czyli yy, pracując, część swojego wynagrodzenia przeznaczałem na stare samochody. I ta ilość aut się powiększała z biegiem czasu. Wiadomo, że z biegiem mądrości prace były lepsze, efektywność była lepsza. I tak się zaczęło zbieranie. Zbieranico to jest taka choroba, która jest tak strasznie nieuleczalna, że ja do dziś, słuchajcie moi drodzy, kupuję non-stop jakieś samochody. Nawet do tego stopnia, że nie mamy miejsca, to coś sprzedaję, ogłaszam, że idzie do sprzedania po to, żeby w to miejsce mogło wejść następny pojazd. I co jest fajnego, dzięki temu my jesteśmy tak zwanym żywym muzeum, czyli przychodząc do nas za trzy miesiące, widzimy nowe rarytasy fajne, czyli nie nudzimy się. Tak możemy dalej przeżywać fajne samochody.
Ile w tej chwili jest klasyków w tym garażu?
Jeśli chodzi o ten punkt, ty, tak, o ten garaż, to w tej chwili jest około stu egzemplarzy do pokazania, e, około trzystu gadżetów, około kilkunastu motocykli, e, samych radii e, lat dwudziestych, trzydziestych, czterdziestych, pięćdziesiątych, to jest około stu pięćdziesięciu e, i rowery. Jest tego bardzo dużo tak naprawdę, różnego rodzaju gadżetów, bo naprawdę mogę się pochwalić to, że mamy podnośnik na przykład hydrauliczny Michelin z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Słuchajcie, to już jest coś, co ma sto trzydzieści ponad lat, tak? Mamy olej Castrola, oryginalnie zapakowany, nieotwarty, który ma znakiem logotypu Castrola przed stu lat. Jest w puszeczce i leży. Mamy dystrybutory paliwa. Także rzeczy to jest dużo fajnych, ciekawych. Co mogę powiedzieć fajnego? Na pewno się będziemy rozbudowywali o następną halę tysiąc metrów, po to, żeby jednak zwiększyć ilość eksponatów. Mamy bardzo dużo eksponatów w podziemiach, które nie są pokazane, a chcemy pokazać ludziom, nie?
Kiedy zaczął pan zbierać samochody, miał pan jakiś pomysł na markę, linię, charakter samochodu, na przykład kabriolety zamknięte, czy po prostu brał pan i przyciągał tutaj wszystko, co miało swój wiek już, co, co miało jakiś staż na drodze?
No nie, mój zakup aut polegał na tym, że gdzieś coś obejrzałem, byłem na zlocie w Polsce, w Niemczech, na Motoweteran Bazar, czy ktoś mi dał jakiegoś e, cynka, że gdzieś jest coś ukrytego. I jak poczułem do auta i poczułem do niego bluesa, musiałem go kupić. Tak było moje te zbieralnictwo. Później kilka lat temu, to było z pięć sześć lat temu, stwierdziłem, że mam tak dużo samochodów, dlaczego mam tylko trzymać je dla siebie i nikomu nie pokazać, jak są ludzie, którzy bardzo chętnie by zobaczyli. Jestem po szkole samochodowej, po szkole mechanicznej i tak naprawdę dzisiaj nasza młodzież nie ma możliwości zapoznać się z technologią, która była kiedyś. Ona jest istotna, od niej się wszystko zaczęło. To wszystko szło po kolei. Dziś nauczyliśmy się wymieniać. A nie ma już technologii naprawiać. Trzeba dać tym młodzie-, tej młodzieży, tym osobom zapoznać. Co mi się bardzo podoba w naszym muzeum, przychodzą bardzo często rodzice z dziećmi, bo mamy też tak zwany świat youngtimerów, gdzie ten rodzic, ojciec pamięta, jak takim autem jeździł on, dziadek, albo uczył się na takim aucie i jest bohaterem dla swojego dziecka. Może pokazać, może mu coś opowiedzieć. Nie muszę być to ja jako osoba prowadząca przez to muzeum, ale to ten tata może być bohaterem dla tego dziecka. I to jest piękne i to mnie urzekło, tylko stwierdziliśmy sześć lat temu, że otwieram jednak to muzeum dla ludzi publicznie i mogą, może każdy przyjść, obejrzeć, zobaczyć.
Może przyjść, obejrzeć, zobaczyć gdzie? Zgierz, ulica.
W Zgierz, ulica Ogrodnicza pięć przez siedem. Słuchajcie, moi drodzy, Muzeum Pojazdów Zabytkowych tamte lata. Zapraszam Was do polubienia oczywiście też na Facebooku. Możecie być ze wszystkimi atrakcjami na bieżąco. E, zawsze staramy się coś relacjonować ciekawego, czy to są jakieś targi w Essen, we Francji, czy w Polsce. E, staramy się Wam pokazać, możecie sobie zobaczyć. Nie trzeba nawet wyjść z domu, a można to obejrzeć, a najchętniej zapraszam do odwiedzenia nas, tak?